30 marca w naszej szkole odbyła się giełda informacji zawodowej. Zobaczmy, jak zaprezentowały się szkoły powiatu bocheńskiego.
Z jakiej jesteście szkoły?
Pierwsza LO Bochnia.
A co prezentujecie na waszych stanowiskach?
No ja oprowadzam uczniów po klasach, pokazuję różne doświadczenia, opowiadam o profilu, no i zachęcam.
Na naszym stanowisku pokazujemy, jak można się bawić informatyką, czyli na przykład programujemy roboty, które mają fajne jakieś programy oraz pokazujemy też różne nowości, na przykład tablet graficzny.
W jaki sposób staracie się zachęcić uczniów do przyjścia tutaj do szkoły?
No to opowiadamy im o wycieczkach, które odbywają się w naszej szkole, są bardzo ciekawe. No i ogólnie opowiadamy o profilach, o uczniach, o nauczycielach.
Właśnie pokazujemy takie nowości informatyczne, co robimy na lekcjach, opowiadamy właśnie o naszym profilu, o wycieczkach, o spotkaniach z różnymi profesorami.
A czy lubicie tutaj szkołę?
Bardzo.
Bardzo lubimy.
Z jakiej jesteście szkoły?
Z ekonomika.
Co prezentujecie na waszym stanowisku?
No, my z rachunkowości to mamy tutaj stolik, laptopy, programy, których się uczymy na egzaminy, a weterynaria?
My jesteśmy z weterynarii, dużo tutaj jest pasji do zwierząt, dużo fajnych zabiegów, fajne wycieczki. No i zabawa, super jest.
Mamy też techników żywienia, którzy pokazują, że młodzież ma najlepsze, czuje najlepszy smak życia właśnie w ekonomiku.
Jak zachęcacie ósme klasy, żeby przyszły do waszej szkoły?
No, z rachunkowości to mówimy, że się później dużo zarabia.
Mówimy samą prawdę.
Wspominamy, że mamy dużo fajnych wycieczek, wyjazdów, dużo stypendiów i tak dalej.
Czy lubicie swoją szkołę?
Oczywiście, że tak, tylko rachunkowość.
Jasne, że tak.
Pewno, że tak.
Z jakiej szkoły jesteście?
Zespół szkół numer 2 w Bochni.
Co prezentujecie na waszym stanowisku?
Geodezję.
Reklamę, architekturę krajobrazu, architekturę wnętrz. To jest nowy kierunek, który jeszcze nie jest w żadnej szkole.
Jak staracie się zachęcić uczniów do przyjścia do waszej szkoły?
Na przykład programem Erasmus, gdzie w tym roku byliśmy na Grecji.
Projektami, przykładem, nie wiem, wszelkiego rodzaju zaletami, które wynikają z naszych kierunków.
A czy lubicie waszą szkołę?
Oczywiście, że tak.
Z jakiej szkoły jesteście?
Z Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Łapanowie.
Jak zachęcacie uczniów do przyjścia do waszej szkoły?
Mamy różne stanowiska, mamy tu zaprezentowaną gastronomię, mamy zaprezentowanego technika rolnika, mamy też szkoły mundurowe, które teraz otwieramy i pożarnicze. Mamy też reklamę i informatykę oraz tutaj mechanika mamy.
Co prezentujecie na waszym stanowisku?
Nasza szkoła prezentuje technikum i zawodówkę. Mamy różne technika mundurowe, otwieramy teraz strażackie, mamy też informatykę, technika reklamy, I mamy tutaj kolegę z logistyka.
Lubicie swoją szkołę?
No lubimy, jest okej. Jest okej.
To jest najlepsza szkoła, jaka może być. Mamy troszkę surowych nauczycieli, ale dobrze nas przygotują do matury i do egzaminów zawodowych.
Zgadzam się z tym. Ja nie mam nic do dodania.
Z jakiej szkoły jesteście?
Z Plastyka w Wiśniczu.
Co prezentujecie na waszym stanowisku?
Głównie pracę naszych uczniów z ceramiki, fotografii, renowacji lub właśnie tkaniny.
A w jaki sposób staracie się zachęcić uczniów do przyjścia do waszej szkoły?
Zazwyczaj prezentujemy wszystkie nasze prace, raczej głównie miła atmosfera, bo to jest akurat prawda, więc zapraszamy. I super nauczyciele, mamy mega luźną szkołę.
A czy lubicie waszą szkołę?
Zdecydowanie.
Tak, raczej tak.
Z jakiej szkoły jesteście?
Z drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Orła Białego w Bochni.
A co prezentujecie na waszym stanowisku?
Prezentujemy oczywiście <clears throat> nasze profile, których mamy aż 5. Są to dziennikarsko-prawnicza, mundurowa, językowa, ratowniczo-sportowa oraz psychologiczno-społeczna.
A w jaki sposób staracie się zachęcić uczniów do przyjścia do waszej szkoły?
Mówimy im po prostu tak, jak jest. Staramy się wychwalić nasze najlepsze strony, jakim jest na przykład to, że w szkole mamy straszny luz i nie ma takiego nacisku jak w innych na przykład. Bo no niektórzy szukają może takich rzeczy.
A czy lubicie waszą szkołę?
Bardzo.
Jest świetna.
Oczywiście.
Z jakiej szkoły jesteście?
Ze szkoły Świętej Jadwigi w Żegocinie.
Co prezentujecie na waszym stanowisku?
No, prezentujemy nasze umiejętności, które się nauczyliśmy w tej szkole.
Reprezentujemy umiejętności z klasy Straży Granicznej.
Jak zachęcacie uczniów do przyjścia do waszej szkoły?
No, pokazami naszymi, super się wydają, bardzo super zabawa, dużo się idzie nauczyć.
Rozdajemy ulotki, zachęcamy dobrymi opiniami o naszej szkole.
Lubicie waszą szkołę?
Uwielbiamy.
Z jakiej szkoły jesteście?
Z zespołu szkół nr 1 imienia Stanisława Staszica w Bochni.
Z najlepszej szkoły w Bochni.
Co prezentujecie na waszym stanowisku?
Na naszym stanowisku reprezentujemy wiele dziedzin, w jakiej w naszej szkole możecie się zapoznać. Elektromechanika, drukarki 3D, naprawdę mamy je w szkole.
Chciałbym również dodać, że mamy szeroko rozwinięte kierunki mechaniczne, co chociaż widać po naszym stanowisku. Mamy tutaj przykładowo pokazane dwa silniki pochodzące z motocykli, przykładowo wał korbowy.
Jak zachęcacie uczniów do przyjścia do waszej szkoły?
Jest ciężko, aczkolwiek myślę, że sam opis tego, jak bardzo rozwojowa jest ta szkoła i jakie kierunki oferujemy, zachęca uczniów do przyjścia.
Myślę, że atmosfera też w naszej szkole jest wyjątkowa, jedyna w swoim rodzaju i naprawdę zachęca ona do dołączenia do naszej społeczności.
Lubicie waszą szkołę?
Tak.
Z jakiej szkoły jesteście?
Z ośrodka szkolno-wychowawczego.
Czy lubicie waszą szkołę?
Tak.
A dlaczego?
Bo jest fajna.
W jakim stopniu uważa Pan, że takie wydarzenia są w stanie pomóc przy wyborze szkoły średniej ósmoklasistom?
Myślę, że właśnie tego typu wydarzenia, czyli osobisty udział bezpośrednio w danej szkole, zapoznanie się z jej infrastrukturą, ale również z propozycją szkół, które są usytuowane tutaj na stoiskach, myślę, że jest lepszym rozwiązaniem niż tak naprawdę przeglądanie strony internetowej, Facebooka czy broszury, która również jest pomocna w wyborze.
Czy promowanie takiego typu wydarzeń przez starostwo zachęci więcej uczniów do wyboru szkół z powiatu bocheńskiego?
Nie tylko to wydarzenie, ale wiele działań, które powiat podejmuje z zarządem powiatu na czele, pokazuje, że przez te ostatnie kilka lat liczba uczniów w szkołach średnich wzrasta. I nie tylko jest to element wynikający z tego, że ze szkół podstawowych powiatu bocheńskiego trafiają uczniowie do szkół średnich w powiecie bocheńskim, ale również z ościennych powiatów. Więc organizacja tego typu przedsięwzięć, tego typu eventów, tego typu giełd czy otwartych dni i prowadzona szczególna kampania promocyjna zachęcająca młodych ludzi szkół podstawowych do wyboru szkół średnich w powiecie bocheńskim, myślę, że jest zasadna, jest potrzebna, a fakty to potwierdzają.
Co pani prezentuje tutaj na stanowisku?
Dzień dobry, jestem pracownikiem Wydziału Ochrony Środowiska Powiatu Bocheńskiego i dzisiaj zachęcamy młodzież do tego, aby byli eko przy wyborze swoich zawodów, czyli żeby wybierali takie zawody, które w przyszłości przyczynią się do ochrony środowiska, na przykład inżynier środowiska, czy też jakiś ekolog. Jest to ważne, ponieważ ochrona środowiska powinna być naszym priorytetem. Powinniśmy oszczędzać wodę, energię, ponieważ to, w jaki sposób dzisiaj patrzymy na środowisko, będzie rzutowało na przyszłość naszej planety.
Co pani prezentuje tutaj na stanowisku?
Dzień dobry, poradnię psychologiczno-pedagogiczną w Bochni. Zapraszamy w celu udzielenia pomocy psychologicznej, ewentualnie wydania diagnozy psychologiczno-pedagogicznej. Można też u nas skorzystać z pomocy logopedy, więc serdecznie zapraszamy. Teraz zostały wydane najnowsze broszury pod tytułem Zdrowie psychiczne, opracowane przez nasze panie.
Co prezentujecie na waszym stanowisku?
Bursę szkolną imienia Polski Niepodległej w Bochni.
A dlaczego warto przyjść właśnie tutaj do bursy?
Mamy bardzo miłą atmosferę w naszym budynku.
Mamy bardzo wyrozumiałych wychowawców, jedzenie też jest bardzo dobre, mamy dostęp do wielu, wielu miejsc, będąc w mieście.
Jakie wrażenie robi na Was nasza szkoła?
Bardzo dobre, fajnie jest. Pozytywne.
Super.
Na razie fajnie.
Może być, całkiem spoko. Po żarcie tu w sumie przyszłem.
No, tak jak kolega powiedział.
No 10 na 10, no po prostu tak.
Bardzo fajna, dużo jest wyborów, stanowisk.
Fajna, w skrócie.
Jest super.
Bardzo podoba.
No fajne kierunki, wszystko fajnie, 10 na 10.
No bardzo dobre, no. Ogólnie jest super.
Czy wiecie już, jaką szkołę średnią wybierzecie?
Ja wybieram raczej mechanika i idę na profil menedżerski.
Ja nie wiem.
Pewnie liceum.
Mniej więcej tak, raczej liceum, ale są też inne ewentualności.
Oczywiście, że tutaj. Bardzo fajny samorząd uczniowski.
Też myślę, że tutaj.
Tak, pierwsze LO albo mechanik.
Chyba ekonomik.
No to prawdopodobnie tom, albo jeszcze drugie LO.
No tak średnio bym powiedział, ale no...
Ja też nie.
Dużo możliwości, nie wiem jaką.
Nie. Ekonomik?
Mechanik.
Tak, mechanik. Mechatronik.